Witam Was serdecznie dzisiaj, moi drodzy. Głowica do L365, ale herbatę muszę pić, bo jeszcze dzisiaj nic nie piłem. Zabierzemy się do wymiany tej głowicy, czyli w tej drukarce jest głowica, którą sobie nie poradziłem z udrożnieniem. Wyciągałem ją kilkukrotnie, niewiele to zmieniło, natomiast zamówiłem na AliExpress głowicę nową. Rozpakujmy ją. Ja nawet nie rozpakowałem, ona chyba 2 dni temu do mnie dotarła, nawet do mnie nasz widz wczoraj dzwonił z zapytaniem, co z jego drukarką. Bo to naprawdę, powiem Wam szczerze, no trwało trochę. Sam już nie wiedziałem, czy to przyjdzie, czy nie przyjdzie, więc jest. Ja ją przemontuję, zobaczymy, czy ona nie wygeneruje żadnego błędu, a jak nie wygeneruje błędu, w drugiej części filmu zabieram do przodu, bo tutaj nie wiem, czy albo mam, tylko zanim to włączę, niech się włączy. Spróbujemy zrobić jakiekolwiek wydruki. Tutaj był problem naprawdę dość mocny. Kolor dobrze szedł, natomiast czarny był w opłakanym stanie. Nie dodrukowywał i powiem Wam szczerze, dużo czynności. Zobaczcie, to jest ta głowica z AliExpress. Tak wygląda. Wygląda na całkowicie nową. Jestem tylko ciekawy, jak drukuje. Mam nadzieję, że to się wszystko powiedzie i nie wykryje żadnego błędu, a później oczywiście zadrukuję dobrze. Odłóżmy ją na razie na bok. Tutaj. To może wywalmy. Tu. Dobra, tam mam też biorcę głowicy, jeżeli by się okazało, że tamta jeszcze będzie w miarę możliwości coś można zrobić, to też będę kombinował, ale najpierw to wszystko rozłożyć, słuchajcie, i do demontażu się zabieram. Dobra. Jak nie chcecie wszystkiego demontować, ja już film publikowałem nawet na YouTube, jak właśnie zdemontować głowicę. Nie jest to zbyt skomplikowane, ale chyba dałem ciała, moi drodzy. A dałem ciała dlaczego? Bo bym musiał ją odblokować, żeby ją mieć tutaj, a tego nie zrobiłem. Dobra. To zróbmy to w ten sposób. Nie będę tego skręcał, ale teraz przydałby się kabel. Przewód, przepraszam, bo czasami mnie poprawiacie. Ojej, i to jest właśnie to. Znowu się nie przygotowałem. Ale zawsze wam powtarzam, to jest tylko YouTube. To nie telewizja wyreżyserowana. A teraz będzie poszukiwanie zaginionej arki kabla. Jasny gwint. 100 tysięcy kabli, ale zawsze w momencie, w którym chcesz znaleźć ten kabel, to go po prostu nie ma. Czy jesteś tu? Dobra, pożyczymy od laptopa. Akurat tu jest zasilacz tak jak jest. Nie będziemy szukać. Ten laptop też jest do naprawy. Już nawet wczoraj go naprawiłem. Poza tym, że jeszcze trzeba było zamówić. I baterię, jak i również klawiaturę. Zobaczmy, odepnie się. Jak się odepnie, wrednie zabiorę napięcie, przesunę w lewo i jest nasze. Trwało to moment, ale mogłem to zrobić wcześniej. Tylko narażam Was na minuty. Dobra. Skaner jak już nie chce siedzieć w środku, niech siedzi z boku, będzie bezpieczniejszy i zawsze to róbcie. Ja czasami za szybko pewnych rzeczy chcę zrobić. I teraz tak. Śrubę od układu cisowskiego wystarczy wykręcić. Film już wcześniej publikowałem tego właśnie pokroju, jak dostać się do głowicy w Epsonie L365 i chyba kilka ładnych filmów z tymi drukarkami u mnie na kanale już było, bo i czyściłem niejednokrotnie te głowice i z skutkiem takim, że to było bardzo, bardzo dobrze zrobione. Natomiast nie zawsze to wszystko się udaje, więc dzisiaj będę wymieniał tą głowicę. Odbezpieczmy tak, taśma od czujnika. Niekoniecznie to, abyśmy musieli wziąć pensetę, wyciągnąć tam, gdzie kiedyś się znajdowały czujniki. Czujniki atramentów, poziomów. O, dobra, z jednej strony wypuścił, z drugiej też jest. Tutaj kiedyś we wcześniejszych modelach, tak jak w tym, słuchajcie, to tutaj jest to, co nie ma układów cisowskich, czyli czujnik wykrycia tuszu. Czyli patrzcie, że praktycznie jest to wszystko tak zbliżone, tak podobne, że nie ma z tym jakichkolwiek problemu. No firmy, które produkują urządzenia, no przecież nie będą za każdym razem wdrażać nowych procesów, czyli to, co się sprawdziło, to stosują w swoich nowych modelach, niewiele się różniących. Nawet głowice od Epsona, krótko mówiąc, w większości przypadków są identycznie skonstruowane. Teraz byśmy musieli, słuchajcie, ją podnieść albo wypiąć taśmę. A czemu nie chcesz mi wyjść? Zawsze nieźle wyskakujesz. O, to jest ta głowica, słuchajcie. To jest ta głowica, to jest głowica nowa. Tą głowicę sobie odłóżmy na bok. Teraz zamontuję świeżą głowicę. W kolejności takie, że słuchajcie, warto naprawdę sobie najpierw włożyć ten przewód, żeby później nie celować. Delikatnie go wtedy sunąć na dół. Dlaczego? Bo możemy albo nie wpiąć, albo będzie sytuacja taka, że jednak gdzieś coś Wam się zagnie i będziecie mieli problem. Zobaczcie, i ona jest teraz bardzo fajnie osadzona. Nie trwało to długo, wbrew temu, że co by mogło się wydawać, że to nie wiadomo ile minut będzie trwać. Nawet gadając, człowiek jest troszeczkę rozkojarzony. Nie wiem, czy ta lampa nie będzie nam przeszkadzać.
Człowiek jest trochę rozkojarzony, jak mówi, czasami błędy popełnia, ale korzystając z tego, że zrobiłem to wielokrotnie, udaje mi się to nic nie zepsuć. Chociaż powiem Wam szczerze, w ostatnim czasie okazało się, że za mocno cisnąłem płyn i musiałem wszystko czyścić w środku. Dlatego, aha, no właśnie, durny błąd. Dlatego warto zawsze zachować ostrożność i warto kolejność też zachować. Nie bać się przede wszystkim, być pewnym, nie ułamać czegoś i tak dalej. Myślę, że poszło nam to dość sprawnie. Wszystko jest tu osadzone ok, kolory są w swoich sekcjach. Teraz by trzeba było zabezpieczyć taśmę, żeby nie uszkodziły nam się tą właśnie uroczą zaślepką. Siedzi, siedzi. Teraz by trzeba było, moi drodzy, założyć obudowę górną, która też jest dość w prosty sposób do... Laptop się włączył. Musiał kabel przepiąć i zobaczyć, czy po podpięciu, a to za chwilę zrobię, czy po podpięciu wszystkiego ruszy to tak jak chciałem. Przede wszystkim jakoś wydruku jaka będzie. Myślę, że zrobię jedno takie strong cleaning spod Quick Reset i wtedy spróbujemy sprawdzić, jak dokładnie ta głowica zadrukuje. Tutaj możecie mieć zawsze problem trochę z wsadzeniem tej taśmy z powrotem, natomiast nie musicie tego wyciągać, bo to służy jako prowadnica i ładnie się wpina. Sami zauważcie, że jest wszystko w porządku. Może wiecie co, ja zostawię to w ten sposób, żeby jednak w razie jakichkolwiek problemów 100 tysięcy razy tego nie rozkręcać. Spróbuję to ułożyć właśnie w ten, tak żeby mi to nie spadło i nie robiło ambarasu i nie urwało taśmy. Wyjdzie mi to? Kurwa, chyba nie wyjdzie. O! Jest. To teraz tak. Taśma. Ja uruchamiam oprogramowanie. No i drukujemy. Proszę, będzie papier tu wsunąć. Jakoś mam nadzieję, że damy radę. Dobra, ja się teraz rozłączam i zobaczymy za chwilę, jak wszystko uruchomię, bo będzie ta procedura pierwszego uruchomienia trwała. Także za chwilę do Was wracam. Głowica jest założona. Moi drodzy, Quick Reset, jak sami widzicie, może ja ściągnę kamerę z głowy. Jak sami widzicie, Quick Reset wykrył, dobrze widać? Weźmy to, wykrył. Odbija nam się światło, momencik. Wykrył urządzenie, jakim jest Epson L365 na nowej głowicy. Nie wygenerowała drukarka żadnego, zaznaczam, błędu, nic a nic, jak na chwilę obecną. Co będzie dalej? Tego jeszcze nie wiemy. Teraz zrobię pierwszy historyczny <laughs> wydruk, print test na tej nowej chińskiej głowicy. No chodź, uciekłem. Nie robiłem żadnego czyszczenia, zero czyszczenia jak na chwilę obecną.
I zobaczymy, jak to wyjdzie za pierwszym razem. Za pierwszym razem jest nic. <laughs> Także sami widzicie, za pierwszym razem nie ma nic. Po założeniu, po ceregielach nawet nie wypluła nic na kartkę. No i już tutaj jest jeden wielki zawód, ale dobra. Zróbmy coś takiego jak cleaning i zrzućmy ten cleaning na strong. I head cleaning niech sobie pójdzie. On idzie dość długo, różnie, parę minut na pewno. Ja poczekam, słuchajcie, do momentu, aż to jak w jakimś stopniu przejdzie. No i zrobimy pierwszy test. Na razie ja nie widzę nic na wydruku, chociaż powinienem cokolwiek. Ale dajmy jej szansę i zobaczymy za minutę, także wracam za chwilę. Dobra, moi drodzy, czyszczenie z ten strong cleaning przeszedł. No i teraz zobaczmy przy drugim wydruku, co się będzie działo, jeżeli chodzi o kolejny wydruk. No. I w tym można zakończyć i spuentować zwycięstwo. Już widzę. Wystarczyło jedno strong cleaning. Mam nadzieję, że będziecie widzieć dokładnie. Nie ma się czego przyczepić tej centki, której tu nie ma, prawdopodobnie ona się zaraz się rozpisze. Także myślę, że słuchajcie, głowica z AliExpress. Żebym was nie skłamał, chyba 111 zł zapłaciłem 2 miesiące temu. Na 2 miesiące prawie szła do mnie. Natomiast patrzałem w tym momencie, jak chciałbym ją zamówić, ona już jest droższa, około 60 zł u tego samego sprzedawcy. Także jest to, no tak to wygląda. Na AliExpress są te tematy ruchome. Nie sparzyłem się na AliExpress na głowicach do HP i nie sparzyłem się na głowicach do Epsona, choć jest to pierwsza, a na Brotherach dość często się sparzam. Następne zamówiłem, bo mam naprawdę dużo tutaj klientów, którzy chcą mimo wszystko naprawić swoje drukarki. Jeszcze miałem dwie, które musiałem po prostu skreślić. Myślę, że jeżeli będziecie chcieli zakupić taką głowicę, no zerknijcie albo linka, jak będziecie chcieli do tego sprzedawcy, który jest dokładnie ten model, który tak zadrukował po jednym czyszczeniu. Drukarce 365 w końcu zejdzie mi z głowy i będzie sprawa załatwiona. Ja zadzwonię zaraz do pana chyba Bartka, dobrze mówię? Zaraz wam powiem. Do pana Łukasza i poinformuję mu, że jest zwycięstwo. 2 miesiące walki, zrobiony sprzęt. Dziękuję za atencję, podeślijcie treść dalej, dajcie suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo te treści się niosą dalej, a gwarantuję wam, jest 3 września <laughs> i za chwilę będą wszystkie wyschnięte po tych waszych wakacyjnych wojażach i będzie trzeba cokolwiek zrobić. Podeślijcie, ktoś skorzysta, ktoś naprawi, ktoś będzie drukował, nie latał wszędzie po serwisach. Dzięki, cześć, cześć i do następnych dni. Mam nadzieję, że było to dla was wartościowe. Dzięki, cześć.